Już od razu, jak tu jesteśmy wszyscy, to przypominam, że, bo część osób mówi, e, ty wy tam poszliście z tego Facebooka na YouTube'a, więc ja wolę czytać i nie będę was oglądał. Są tacy, ale czasami oni wpadają, więc ja od razu powiem na tym live'ie. Na tym kanale również, na tych kanałach ogólnie na YouTubie jest zakładka taka jak społeczność. Tu publikujemy posty, tu publikujemy ankiety, tu publikujemy informacje pogodowe. W przypadku miesięcy letnich tu będziemy analizy burzowe również publikować, więc po prostu przenieśliśmy się z jednego miejsca na drugie. Tyle i aż tyle. Jeżeli ktoś chce wiedzieć dlaczego, powiem bardzo szybko dlaczego. Rzecz pierwsza, na Facebooku można dostać bana za nic i nawet nie wiesz, kiedy tego bana dostaniesz i dlaczego dostaniesz i po co dostaniesz. Niestety tam tego nie wiesz. U nas taka sytuacja by, była właśnie w maju, kiedy to Grześka Zawiślaka zablokowali, po prostu dostał permit bana, z tego co wiem, bo strona jego nadal nie funkcjonuje. Myśmy dostali dwie flagi, w sumie nie wiadomo za co, i te flagi zostały, one nie zniknęły. One, one zostały. Więc tu od razu e, dla nas był taki, taka informacja już, że musimy po prostu coś wymyśleć, że nie musimy tutaj być. No to zastanowiłem się, tak wpadłem na pomysł, może byśmy zrobili coś na YouTubie, bo pierwsza podstawowa rzecz, w lato robiliśmy relacje na żywo na Facebooku, ale też na YouTubie, to się bardzo fajnie przyjęło. Mamy dosyć specyficzny styl, mówię cały czas mamy, bo Marta ze mną działa. Ona y, teraz swoje rzeczy robi, zawsze jak nagrywam o tej, o tej osiemnastej, to przeważnie jej nie ma, ale jeżeli będzie i będziemy mieli możliwość, to zrobimy takiego wspólnego live'a i odpowiemy na wasze pytania. Natomiast, natomiast jeśli chodzi o, o tą rzecz związaną właśnie z tymi, z tymi banami, na YouTubie również można wyrwać bana bez dwóch zdań, tylko tu system działa naprawdę ok. W sensie masz dwie flagi, wiesz za jaki film i wiesz, co było tam nie tak. I generalnie możesz zareagować, możesz odwołać i prawda jest taka, że jak czytasz regulamin i wiesz, jakich słów możesz używać, a jakich nie możesz używać, to już jesteś w domu i jest naprawdę ok. Druga rzecz, która też jest bardzo istotna, ja osobiście naprawdę wolę mówić do ludzi, jak pisać. Jest mi po prostu łatwiej, lepiej się w tym czuję. Zapewne sami zauważyliście, że ja nie mam żadnego scenariusza. Ja owszem się mylę, ja łapię zawiechy jak człowiek, który nie ma scenariusza. Ja wszystko po prostu na bieżąco przygotowuję, często razem z wami na waszych oczach tworzę materiały, które potem są publikowane na kanał i opo- znaczy i oglądają to ludzie, którzy, którzy chociażby live'ów nie oglądają, prawda?
Więc to jest druga rzecz. A trzecia rzecz, bez dwóch zdań, też bardzo istotna. Co ja będę ukrywał? Dzięki. Z prostej przyczyny. Rozwijamy, rozwijamy te rzeczy, rozwijamy kanał, poświęcamy jakiś tutaj czas. Do tego w lato jeździmy na burze. Oczywiście robimy dużo kilometrów, a tu jednak monetyzacja na YouTubie działa o wiele lepiej, bo monetyzacji na Facebooku po prostu nie ma. Tam jedyne kto zarabia, to zarabia Facebook na reklamach. Natomiast, natomiast na YouTubie z reklam jest jakaś kasa, więc chyba nie złamię regulaminu, jak powiem, że po prostu reklamy można oglądać na naszym live'ie, to powoduje, że jakaś kasa wpada. Natomiast z drugiej rzecz, strony każdy z Was może wesprzeć nas w transparentny sposób za pomocą albo tych super podziękowań, z tego co wiem, są, bo niektórzy to robią, albo po prostu za pomocą wsparcia, tak jak Wy tutaj robicie. I bardzo Wam za to dziękuję, bo ja to po prostu widzę. Tak jak mówię, wjedzie teraz pianka, wjechała kamera, dzięki której obraz wygląda normalnie, wygląda sensownie i naprawdę dobrze mnie widzicie. Ta kamera oczywiście jest wykorzystywana też do burz. Wjedzie niedługo kamera, kamera też do burz Osmo cztery, D J I Osmo cztery. W przyszłym roku burzę będziemy robili za pomocą też dronów D J I Matrice trzydzieści T oraz D J I Mini, więc naprawdę materiały będą ok. I materiały też mam. Dużo materiałów mam na dyskach, tak jak mówiłem, tylko muszę je po prostu wywołać i będziemy je razem oglądać, a jest co oglądać, naprawdę tych materiałów jest bardzo dużo. W sumie sam bym tam też chciał obejrzeć. Fajnie by było, jakbym znalazł jakiegoś montażystę, który by mi pomógł te po prostu materiały pomontować. No i widzicie, montażysta nie zrobi tego za darmo, też trzeba mu zapłacić, więc no tak to wygląda. No, niestety albo stety powoli musimy to jakoś rozwijać i fajnie to rozwijamy, więc wydaje mi się, że ten krok w kierunku YouTube'a był dobrym krokiem i takim bardzo naturalnym. I jeszcze jedna rzecz. Nie ma drugiego takiego kanału o pogodzie. Po prostu nie ma. Więc mamy takie prawo pierwszeństwa, które no, ułatwia nam działanie. Dobra, rozgadałem się na ten temat, ale po prostu chciałem ten temat ruszyć, żeby zrobić to szybko i, i już żebyśmy wiedzieli, jak to wygląda, żebyście też mieli jasność i transparentność. No i tak jak mówię, tu mamy wszystkie nasze arty- artykuły, wszystkie nasze posty, które piszą czy ja, czy pisze Dawid Gackowski ze strony U M, czy pisze też wielu innych chłopaków, chociażby z naszego Discorda, na który serdecznie zapraszam. Na naszym Discordzie bardzo mocno nam się rozwijają te kanały, naprawdę możecie do nas dołączyć. Wiem, że chłopacy podep- albo podpięli, albo podepną, albo podepną link, więc okej, koniec tego pitolenia.